W naszej gminie dzisiaj przypada inauguracja sezonu piłkarskiego B klasy. Mamy zaszczyt i przyjemność gościć naszych kolegów z Łabędnika koło Bartoszyc, bo chyba tam leży ta miejscowość, kolegę mam z Łabędnika. W takim razie za chwilę rozpoczniemy spotkanie, ale na dzisiejszym spotkaniu mamy no nietuzinkowych gości. Przed nami tutaj z tą małą dziewczyneczką prawie na rękach nasza pani wójt Agnieszka Kurczewska. Przywitajmy brawami. Jest wśród nas pan przewodniczący Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, pan Julian Osiecki, jednocześnie kandydat na posła w nadchodzących wyborach oraz kandydat na senatora, no, też były piłkarz, na tym boisku spędził tu wiele godzin, nasz kolega pan Wiesiek Domian. Ja od siebie tyle. Jeśli zaproszeni goście chcieliby coś powiedzieć, bardzo proszę.
To znaczy, chciałbym serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejsze otwarcie sezonu. Jest mi bardzo miło, że na terenie gminy Piecki sport traktowany jest poważnie. A czemu poważnie? Bo pani wójt dzwoni, mówi: panie przewodniczący, może by pan parę piłek znalazł? Ja mówię, po co pani piłki? No ona mówi, że jest grupa oldboyów, którzy chcą pokopać, sobie pokopać tą te, te, te piłki. Stworzyli drużynę. No i ja mówię, to nie ma sprawy. W niedzielę się umówiliśmy, a gdyby weź tą, daj tą siatkę, tak? O. I autentycznie nowe piłeczki na ręce pani wójt, żeby pani była pośrednikiem. No to chodźcie, no to chodźcie. Serdecznie gratuluję inicjatywy. Gratuluję. Proszę uprzejmie. Chciałbym, chciałbym przy okazji powiedzieć, że samorząd województwa warmińsko-mazurskiego faktycznie przywiązuje ogromną wagę do rozwoju sportu na terenie województwa warmińsko-mazurskiego, szczególnie jeżeli chodzi o sport dla dzieci i młodzieży. Powiem tylko, że ufundowaliśmy już od wielu lat stypendia sportowe, które są przyznawane dla wybitnych sportowców, tych, którzy zajmują czołowe miejsca w Polsce, w Europie, a są tacy również na świecie. Nie bez kozery znana jest sprawa budowy orlików. W tej chwili na terenie województwa warmińsko-mazurskiego mamy już ponad sto trzydzieści orlików wybudowanych i następne będziemy budowali. Chodzi o to, żeby młodzież miała dostęp do boisk, żeby uprawiała sport, a nie zajmowała się innymi zbytecznymi akurat, akurat imprezami. Chciałbym Wam pogratulować. Ja myślę, że wynik będzie dziś korzystny, na pewno korzystny. A czy to będzie remis, czy zwycięstwo, to za parę minut się przekonamy. Grajcie. Myślę, że jest to i dla zdrowia, i również będziemy mieli możliwość podziwiania Was w akcji. Wszystkiego dobrego.